Cześć, z tej strony Ania, witam Was bardzo serdecznie. Chciałam Was zaprosić do takiej krótkiej praktyki, która nas co nieco rozbudzi. Zarówno fajna praktyka rankiem, kiedy budzimy się z nieco zesztywniałym ciałem, bądź być może po całym dniu pracy, jak i także na jakiś taki wieczorny rozruch. Jedynie co potrzebujemy, to troszeczkę maty, jakieś wygodne ciuchy, no i co? Ja dzisiaj jestem na zewnątrz, więc również zachęcam Was do praktykowania jogi na zewnątrz, w otoczeniu natury. Troszeczkę wszystko inaczej smakuje, także bardzo serdecznie Was zapraszam. Dzisiaj zaczniemy sobie niewinnie od pozycji dziecka. Usiądźcie sobie na chwilę na piętach, połóżcie sobie dłonie wygodnie na udach, subtelnie cofnijcie podbródek. Możecie tak troszkę się delikatnie jeszcze siedząc na swoich stopach trochę pobujać, aby to ciało się tak przyjemniej ułożyło, pokołysać. Przymknijcie sobie na chwilę oczy i bierzemy głęboki wdech przez nos i wydłużamy kręgosłup w stronę sufitu. I długi, powolny wydech. Postarajcie się łagodnie posłuchać tego, co się dzieje dookoła Was. Czy może jeśli praktykujecie w domu, jest to tykanie zegara, czy być może na zewnątrz, tak jak ja teraz czuję, trochę szumu wiatru. Zrelaksujcie swoją twarz, szczękę, jeszcze raz wdech i długi, długi wydech. Po czym bardzo z taką uważnością łagodnie rozszerzcie sobie kolana na szerokość maty i postarajcie się połączyć duże paluchy u stóp i łagodnie wsuńcie swój tułów pomiędzy wewnętrzną część ud. Rozciągnijcie palce u dłoni, wyciągnijcie tułów, wyciągnijcie go do przodu, jakby starając się wtłoczyć go troszeczkę pomiędzy wnętrze waszych nóg i wygodnie połóżcie czoło na matę. I zostańmy tak na chwilę. Poczujmy łagodnie otwieranie bioder, ale przede wszystkim relaks. I weźmiemy sobie w tej pozycji takie trzy spokojne wdechy i długie wydechy. Postarajcie się wsłuchać się w swój oddech, uważnie go obserwujcie. I jeszcze raz wdech. I jak najdłuższy wydech. Postarajcie się poczuć, jak wasze pośladki łagodnie opadają na pięty. A także to, jak czujecie się dzisiaj ze swoim ciałem. Po czym łagodnie z kolejnym wdechem podnieście głowę do góry i z wydechem przydreptajmy sobie troszeczkę w lewo, wydłużając prawy bok. Jakbyście chcieli troszeczkę wykreować więcej przestrzeni po prawej stronie, troszkę więcej pomiędzy żebrami. Spokojny wdech i długi, długi wydech. Jak poczujecie, że po chwili możecie troszkę pogłębić dane miejsce, robimy to zawsze z wydechem.
I łagodny wdech, unosimy głowę do góry i z wydechem wracamy powoli do centrum. Połóżcie czoło na matę i troszkę go pomasujemy, zanim przejdziemy na drugą stronę. Poturlajcie głowę delikatnie od lewej do prawej strony, tak aby to był dla nas po prostu taki przyjemny masaż. Super. Bardzo delikatnie, łagodnie. Nawet jak Wam się zacznie kołyszać całe ciało, to wszystko jest jak najbardziej w porządku. Po czym zatrzymujemy się i z wdechem unosimy głowę i z wydechem sprawiedliwie w drugą stronę. Kreujemy trochę więcej przestrzeni po lewej stronie. Spokojny wdech i długi, długi wydech. Postarajcie się jak najbardziej świadomie wykonywać każdy wdech, jak i wydech. I staramy się wydłużyć wydech, wyrzucając całe zbędne powietrze zalegające w płucach. Jak możemy pogłębić? Robimy to subtelnie z wydechem. Jeszcze raz wdech i długi, długi wydech. I z kolejnym wydechem głowa do góry, wracamy do centrum, wyciągamy się troszeczkę mocniej, ręce równolegle, chcemy wydłużyć boki swojego tułowia. Po czym powoli, łagodnie wyobraźcie sobie, że dźwigacie jakieś ciężkie reklamówki z zakupami i tak zupełnie bardzo powoli suniemy ręce. Jakbyśmy chcieli zrolować kręgosłup do momentu, że siądziemy na piętach. Super. Połączcie sobie teraz nogi, podwincie palce u stóp. Rozciągniemy sobie troszeczkę stopy. Ponownie ułóżcie się tutaj wygodnie. Pięty mogą się tak troszeczkę zsunąć. Chcemy wydłużyć kręgosłup w stronę sufitu i z wdechem wyciągnijcie ręce do góry, popatrzcie za dłońmi, połączcie je nad głową w taki koszyczek i z wydechem wywińcie w drugą stronę, starając się je troszkę porozciągać. Możemy troszkę skrócić prawy bok, wydłużyć lewy, wrócić do centrum i druga strona to samo. Tak łagodnie się poruszać, tak jak czujecie, że jest dla Was po prostu ok. Sprawiedliwie tyle samo na lewo, co na prawo. A w międzyczasie stopy cały czas się rozciągają. I powoli z wydechem, z kontrolą opuśćcie ręce na wysokość waszych barków, wnętrzem skierowane do środka. I troszkę pozamykamy, pootwieramy klatkę piersiową z wydechem. Tak jakbyśmy się chcieli jak najbardziej zawinąć, ręce przesuwamy do przodu. A z wydechem powoli płyniemy, otwierając klatkę na zewnątrz. I wydech, zaokrąglamy plecy. I wdech, pięknie się otwieramy. Luźne ręce, zróbcie ten ruch bardzo intuicyjny, tak jak Wam pasuje. Może tak jakbyście chcieli właśnie trochę popływać, poruszać troszkę bardziej palcami, żeby troszkę jakby uelastycznić swoje plecy, rozruszać swój kręgosłup. Super. Kilka razy. Wydech, staramy się jak najbardziej zaokrąglić plecy i wdech. Otwieramy klatkę piersiową. I luźny ruch, wydech. I wdech pełną piersią. I ostatni raz wydech.
I piękny, odżywczy wdech. I rozluźniemy ręce, rozluźnijcie troszkę barki. W międzyczasie cały czas stopy nam się rozciągają. I przejdziemy sobie teraz do pozycji stołu, do naszej ukochanej pozycji wyjściowej. Dłonie na szerokość barków, kolana na szerokość bioder. Jesteśmy w pozycji neutralnej, nie zapadajcie się w lędźwiach. Popatrzcie gdzieś troszeczkę przed swoje dłonie i wydłużamy kręgosłup. Ktoś nas ciągnie jakby za nasze pośladki i za czubek głowy, chcemy się wydłużyć. I bierzemy spokojny wdech i z wydechem płynny koci grzbiet. I z wydechem krowi grzbiet, grzbiet wsklęsły. I kilka powtórzeń. Wydech, koci grzbiet. Maksymalnie zaokrąglamy plecy, broda w stronę klatki. I wydech, krowa. I wydech, kot. Bardzo płynny ruch w waszym tempie. I krowa. Ręce takie elastyczne, dociśnięte na całej długości do maty. Spokojnie oddychamy przez nos. Pięknie. I wracamy na chwilę do pozycji neutralnej i po chwili poobijamy palce u stóp i przejdziemy do naszego pierwszego psa z głową w dole. Możecie być w pozycji bardziej aktywnie, czyli poruszać, pouginać sobie na zmianę nogi. Czasem właśnie przy pierwszym psie trochę nas bardziej ciągną te tyły nóg. Chcemy wybić się z rąk, ręce na szerokość barków, nogi na szerokość bioder. Znajdźcie tutaj swoje miejsce w pozycji. Po czym zatrzymujemy się na chwilę, żeby zostać nieruchomo, głowa, szyja, relaks. Możecie ją łagodnie pobujać od lewej do prawej strony. Troszkę też takie ruchy potakujące, przód i w tył. Łopatki oddalone od siebie, wydłużony kręgosłup. Ciągniemy klatką piersiową w stronę naszych ust. Super. Zatrzymujemy się na chwilę, stabilna pozycja, głęboki wdech. I z wydechem powoli opuszczamy nogi do stołu. I teraz łagodnie, z kolejnym wdechem wrzućcie sobie prawą nogę w przód, pomiędzy ręce, ok, kolano nad kostką. Z wdechem unosimy się do góry. Patrz, popatrzcie troszeczkę za dłońmi, rozszerzcie klatkę piersiową. Spokojny wdech i długi, długi wydech. Jeszcze chwilę, jak Wam jest niewygodnie, możecie mieć ręce połączone na klatce piersiowej, łagodne wygięcie do tyłu. I wdech, długi, długi wydech. I powoli z kolejnym wdechem wracamy do centrum, łączymy ręce na wysokość klatki i z wydechem twist w prawo, coś odżywczego i dla naszego brzucha i kręgosłupa. Patrzymy, co się dzieje za prawym ramieniem, patrzymy do góry, czy na sufit, czy na niebo, gdziekolwiek jesteście.
Spokojny wdech i długi, długi wydech. Jak czujecie, że możecie pogłębić pozycję bardziej, odpychamy się lewym łokciem od prawej nogi. I powoli z kolejnym wdechem unosimy ręce do góry, wracamy do pozycji wyjściowej. Rozszerzona klatka i z wydechem kładziemy dłonie na wysokości pięty, możecie opuszkami i przeciągamy się, wypychamy paluchy w stronę sufitu, pięta mocno tutaj dociśnięta, rozciągając tylnią część nogi. Zostajemy tak na chwilę. Spokojny wdech, długi wydech, mocna też lewa strona. Jak chcecie troszeczkę popracować z równowagą, możecie spróbować przenieść obydwie ręce na swoją prawą stopę i trzymamy. Nieważne, czy ta noga jest cała prosta, czy lekko ugięta, czujmy rozciąganie w tylnej taśmie. Super. Powoli odkładamy ręce i z wdechem powoli wracamy do centrum. I jeszcze raz unosimy ręce do góry, rozszerzona klatka. I wydech, opuszczamy, wracamy prawą nogą. I jeszcze raz koci grzbiet i z wdechem grzbiet w klęsy. Wydech, koci grzbiet i grzbiet w klęsy, pępek w stronę maty. Super. Pozycja neutralna i z wdechem teraz lewa noga w przód, kolano nad kostką. I wdech, aktywnie unosimy się do góry, rozszerzona klatka. Weźcie sobie takich kilka spokojnych wdechów, tak jak Wam pasuje. Postarajcie się naprawdę być też aktywnie w tej pozycji, aktywnie tutaj biodra, miednica, pośladki. I rozkoszujmy się tą pozycją. Rozciągnijcie palce u dłoni. Poczucie, że klatka jest otwarta. I z kolejnym wdechem wracamy do centrum, ręce idą na klatkę. Płynnie z wydechem twist w lewo. Odpychamy się teraz czy prawym łokciem, czy prawym tricepsem od lewej nogi. Uśmiech na twarzy, nie spinajcie się. Jak czujecie, że możecie pogłębić, to robimy to z wydechem. I spokojny wdech. I długi, długi wydech. Pięknie. I powoli z kolejnym wdechem wracamy do centrum. Unosimy jeszcze raz ręce, rozszerzona klatka. I z wydechem odkładamy ręce na wysokość pięty i przeciągamy się. Wypychamy paluchy, rozciągamy też ścięgno Achillesa. Tyle, ile damy rady, nieważne ile ta noga jest ugięta, tak żebyście czuli pracę swojego ciała, ale nie ból. Spokojny wdech i długi, długi wydech. I po to samo, co na drugą stronę. Próbujemy przenieść obydwie ręce, mocna prawa noga. Przenosimy obydwie ręce na lewą nogę. Trzymamy balans, rozciągnięcie. Możemy trochę pociągnąć za paluchy, ale pamiętajcie, wszystko idzie bardzo delikatnie.
Po czym powoli odkładamy ręce. Odkładamy już całą lewą stopę i wdech. Jeszcze raz unosimy się do góry. Rozszerzona klatka. Głęboki wdech przez nos i wydech powoli. Odkładamy ręce. Pozycja wyjściowa. I jeszcze raz ostatni wydech. Koci grzbiet maksymalnie i z wdechem grzbiet w klęs. Wydech, koci grzbiet i z wdechem grzbiet w klęs. Przejdźmy do pozycji neutralnej. Podwińmy na chwilę palce u stóp, unieśmy na chwilę kolana. Mocny brzuch, mocne centrum i z wydechem przechodzimy do psa z głową w dole. Jeśli czujecie mocne spięcie w tyłach nóg, zostańcie jeszcze na chwilę aktywnie w pozycji, kołysając, kołysając biodrami, uginając kolana na zmianę, spokojny wdech i długi, długi wydech. Z kolejnym wdechem unosimy prawą nogę do góry, ale nie otwierajcie biodra. Aktywnie pięta, barki do równej wysokości i z wydechem mocne centrum, przyciągnięta noga do klatki, wrzucamy ją pomiędzy ręce i z wdechem unosimy się do góry. Robimy jakby to samo, jest nieco trudniej, ponieważ high lunge, lewa noga jest tutaj oderwana. Jeśli mamy przestrzeń w ciele, w lędźwiach, możemy się odchylić do tyłu. Mocne nogi, kolano nad kostką i wdech. Łączymy ręce na wysokość klatki. To samo. Robimy łagodny twist w prawo. Odpychamy się lewą dłonią od prawej nogi. Patrzymy, co się dzieje gdzieś u góry. Spokojnie oddychamy, trzymamy balans. Mocne nogi. Spokojny wdech. Długi, długi, długi wydech. Postaramy się dokładnie powtórzyć to samo na tą stronę, tyle że w wersji psa głową w dole. Wdech, unosimy się do góry, popatrzcie za dłońmi. I wydech, powoli opuszczamy ręce na wysokość ponownie pięty. Osadźcie, uziemcie trochę nogę z tyłu i tak samo staramy się troszeczkę przeciągnąć, rozciągając tylnią część nogi z przodu, prawej. Spokojny wdech i długi, długi wydech. Mam nadzieję, że jeszcze tutaj ze mną jesteście. Trzymamy. Tu również możemy postarać się spróbować przenieść obydwie ręce na nogę. Jest troszeczkę ciężej. Trzymamy, trzymamy. Opuszczamy. I wydech. Wracamy do pozycji wyjściowej. Poprawiamy lewą nogę i wdech. Unosimy się do góry do high lunge. Pięknie. Kolano nad kostką, mocna prawa noga. Jeśli mamy przestrzeń w ciele, możemy się troszeczkę odchylić do tyłu. I wydech powoli. Wracamy do pozycji wyjściowej, wysyłając prawą nogę przyciśniętą do klatki mocno do góry, a aktywnie pięta i wydech powoli. Opadamy i poruszajmy się troszeczkę w tej pozycji. Rozruszajmy, pokołysajmy troszkę biodrami. I staramy się to powtórzyć na drugą stronę. Bierzemy głęboki wdech, lewa noga do góry, biodra na równej wysokości. Po czym z wydechem przyciągamy nogę do klatki i wrzucamy ją w przód pomiędzy ręce. I z wdechem unosimy się do góry, mocna prawa noga, aktywnie pięta. Głęboki wdech, napełnijmy powietrzem nasze płuca i długi, długi wydech.
Pięknie. Jeszcze chwilę, jeszcze zostajemy. Zawsze którąś stronę mamy troszeczkę mocniejszą i jest nam po prostu troszkę wygodniej, bądź ciężej. I powoli wdech, wracamy dłoń do centrum, wydech, twist w lewo. Mocna noga z tyłu, starajcie się jakoś tak bardzo jej nie uginać. Ona też bardzo nam pracuje tutaj z balansem. Spokojny wdech i długi, długi wydech. Spokojny wdech i długi, długi wydech. I łagodnie z wdechem unosimy ręce do góry, rozszerzamy klatkę piersiową. Mocna noga z przodu. I wydech. Ponownie opuszczamy ręce na wysokość pięty, uziemiamy nogę z tyłu i przerzucamy nogę na piętę. Tak samo. Noga ugięta tyle, ile potrzeba. Spokojny wdech i długi, długi wydech. Jeszcze chwilę zostajemy. Czujemy, co się dzieje nieco w tej tylnej części nogi. Możemy teraz obydwie ręce postarać się przenieść na lewą nogę, jeśli damy radę. Super. Opuszczamy ręce, oddalcie też barki od uszu. Nie spinajcie się. Spokojny wdech i długi, długi wydech. I powoli z kolejnym wydechem opuszczamy nogę, całą stopę, odrywamy prawą, wdech. Unosimy ręce do góry, rozszerzona klatka piersiowa. Spokojny wdech, długi, długi wydech. Powoli z kolejnym wydechem opuszczamy ręce, wysyłamy lewą nogę do góry do trójnogiego psa z głową w dole i z wydechem powoli ją opuszczamy. I znowu bądźcie troszkę aktywni w pozycji, pokołysając troszkę biodrami, pouginając troszeczkę nogi. Super. Po czym na chwilę zatrzymujemy się, bierzemy spokojny wdech i długi, długi wydech. I powoli z kolejnym wydechem opuszczamy nogi. Już na matę poprawiamy pozycję, jesteśmy w pozycji stołu. I łagodnie zróbcie takie dwa krążenia w prawo, całym ciałem. Rozluźnijcie swój kręgosłup, rozluźnijcie głowę, szyję. Troszkę jakbyście chcieli biodrami jakby tutaj robić kilka krążeń. I w drugą stronę to samo. Tak, jak po prostu jest Wam przyjemnie, jak Wam ciało po prostu tutaj poodpowiada. Super. I powoli wracamy do pozycji neutralnej. Wdech, wyciągnijcie prawą nogę do tyłu, zaktywizujcie pięty i wyciągamy lewą nogę, lewą rękę do przodu. Wydłużamy, ktoś nas ciągnie za koniuszki palców u lewej nogi. Ktoś nas ciągnie za prawą piętę. Mocny brzuch w stronę centrum i wydech, opuszczamy. I zmiana, wdech, lewa noga, prawa ręka w przód. Trzymamy na chwilę. Koncentracja, balans. Trzymamy pępek w stronę kręgosłupa. Wydech, opuszczamy. I jeszcze raz, prawa noga, lewa ręka. Jeszcze chwilę, zaraz kończymy. Spokojny wdech, długi, długi wydech. I ostatni raz zmiana. Lewa noga, prawa ręka.
Trzymamy jeszcze chwilę. Jeszcze chwilę trzymamy. Super. Opuszczamy. Pięknie. I teraz ponownie przechodzimy sobie już na koniec do pozycji dziecka. Znowu rozciągamy kolana na szerokość maty, duże palce u stóp połączone i wsuwamy swój tułów pomiędzy wewnętrzną część ud. Rozpostrzyjcie palce u dłoni, delikatnie kładziemy czoło. Bierzemy spokojny wdech i długi, długi wydech. I kilkukrotnie ponownie poprzetaczajcie czoło od lewej do prawej. Jakbyście chcieli je ponownie troszkę pomasować. I zatrzymajcie się na chwilę, troszeczkę możecie pogłębić jakby tutaj to skłon, mocniej wyciągnąć ręce. I głęboki wdech. I długi, długi wydech. I powoli, łagodnie, ponownie będziemy tak rolować kręgosłup. Ciężkie ręce, tak zupełnie bezwładnie suną. A my powoli, łagodnie rolujemy kręgosłup, głowa i szyja jakby wraca ostatnia. Ponownie połączymy sobie nogi. Siedzimy na udach, ułóżcie się wygodnie, możecie się tak troszkę pokołysać. Z wdechem unieście ręce do góry, osadźcie barki w ciele i z wydechem jeszcze łagodnie skręćcie się w lewo, patrząc tutaj przez lewe ramię, ręka z tyłu opuszkami przyłożona do maty, wskazuje nam jakby tylko kierunek ruchu. Chcemy łagodnie zrotować kręgosłup wokół własnej osi. I powoli z wdechem wracamy do centrum, unosimy ręce do góry, zrotowane do środka i wydech. Jeszcze raz w prawo. Prawa ręka blisko. Patrzymy przez prawe ramię, zaangażujcie szyję, głowę, wzrok. Głęboki wdech, jak mamy przestrzeń w ciele, to z wydechem postarajcie się troszkę pogłębić. Jeszcze raz wdech i długi, długi wydech. I powoli z kolejnym wdechem wracamy rękami do góry i wydech powoli opuszczamy na bok. Rozluźnijcie ramiona. Pięknie. Zakończymy sobie w pozycji siedzącej. Usiądźcie w takiej dogodnej dla Was wersji. W siadzie skrzyżnym połóżcie sobie ręce na kolana, wyprostujcie kręgosłup, wznieście go w stronę tych sufitu nieba, oczy przymknięte. I bierzemy głęboki wdech i długi, spokojny wydech. Postarajcie się poczuć, że dosłownie w czubku głowy macie taki sznureczek, który Was pięknie wyciąga do góry, subtelnie cofnięty podbródek, relaks na twarzy. I głęboki wdech i długi, długi wydech. Postarajcie się też poczuć, że siedzicie na pośladkach, a dokładnie na tych kościach, co macie w środku, kościach kulszowych.
Głęboki wdech i długi, długi wydech. Po czym połączcie sobie ręce na wysokości klatki piersiowej do namaste, oczy nadal przymknięte. Poczujcie, jak lewa dłoń dociska do prawej. I łagodnie podziękujcie samemu sobie za praktykę, za obecność. Namaste. Dziękuję Wam bardzo za tą przyjemną, taką krótką praktykę. Mam nadzieję, że czujecie, że Wasze ciało jest rozbudzone. Jeśli Wam się podobało, to bardzo serdecznie zapraszam Was do śledzenia mojego kanału, ponieważ trochę już rzeczy jest i jeszcze wiele się z pewnością pojawi. Zapraszam do zostawienia komentarzy, lajków. Jeśli chcecie być w takim dziennym kontakcie również ze mną, to zapraszam na mój Instagrama, a także na Facebooka, gdzie co nieco znajdziecie takich codziennych inspiracji. Jeszcze raz Wam dziękuję i co? Do zobaczenia, mam nadzieję, niebawem ponownie na macie.